Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Qusim i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Serwery. Wiem, zanim napiszesz komentarz, że na tym serwerze nic się na razie nie dzieje, tylko na razie przedstawiam nowe osoby, od razu mówię, że zbieram ekipę, a skoro mowa o ekipie, to dzisiaj jest ze mną nowy osobnik, nowa osoba, czyli Jawenowa. Jawenowa, przywitaj się.
Hejka.
Jest z nami również Remek.
Witam wszystkich serdecznie.
I również jest z nami MaciekTmpl.
Siemka.
No, dzisiaj również chciałem wam przedstawić nowego osobnika. Mniej więcej... Dobra, to słowo wytniemy.
Spadłem z grzyba.
<laughs> Dobrze, no to może przejdźmy do tego ekranu takiego fajniejszego. Tak, już jesteśmy tutaj na naszym pięknym moście. Dzisiaj w tym odcinku jeszcze nic nie wybudujemy, przepraszam was za to, ale no mniej więcej chcieliśmy się podzielić z wami nowymi osobnikami i akurat wszystko nam się udało, akurat Jawenowa jest z nami, prawda?
Prawda?
<laughs> Może trochę więcej powiedz o sobie.
Ja mogę powiedzieć, no jestem <laughs> nowa na serwerze i tyle. Mam nadzieję, że sobie długo tutaj pobędę.
No będziesz tutaj bardzo długo, dopóki serwer, mój kanał będzie istniał, to ty również tutaj będziesz.
Tak.
Jak mówiłem, mogę wam powiedzieć, zdradzić plany, jakie tutaj wybudujemy.
Kłamiesz.
Mam taki plan, żeby budować wielkie drzewo i w tym drzewie zrobić nasz wspólny punkt taki, gdzie wszyscy będą się spotykać, czyli ja, Maciek. To możecie się już spodziewać w następnym odcinku, będziemy właśnie wszyscy budować, będziemy budować Jawenowa.
Qusim, bo Remek grifuje.
Remek, dostaniesz zaraz po pysku.
No to nie ja!
<laughs> Sosnę rozwalił, sosnę rozwalił.
Ej, no co wy tutaj niszczycie, mój most? Ej, Remek, no... No wiesz co, na wizji...
Aha, bo ja mam tego!
Dobra. Dobra, nieważne.
No to trzeba ci go wziąć.
Coś jeszcze miałem powiedzieć.
A.
No nic.
Rozwaliłeś mi Qusim, ty.
Jawenowa, co ty robisz?
Ja się uczę pływać.
Uczysz się pływać na takim jakby... Dobra, nieważne. Uczysz się pływać do góry, tak? Znaczy, no...
Chodźcie tu wszyscy wbijamy, chodźcie tu wszyscy.
Tak. No dobrze, powiedzmy coś takiego innego. No, oprócz tej tutaj budowli, co zapowiedział on, no to na pewno pojawi się niebawem mój domek.
Tak, o właśnie. Jawenowa gdzieś się tutaj również wybuduje, nie wiem jeszcze gdzie. Maciek TMPL, który jest wielkim leniem, powtarzam to teraz do mojego mikrofonu, który jest wielkim leniem, też się jeszcze gdzieś wybuduje, ale zanim zobaczycie jego domek, to szybciej wybije mi 10 tysięcy.
A mi się nie chce. Ale jak mi się będzie chciało oczywiście.
No to jak mi się... No to mi szybciej wybije...
A, to w dalekiej przyszłości.
Mi to się akurat...
No właśnie.
Mi akurat już wybije 10 tysięcy, to akurat wtedy zobaczycie Maćka domek.
Jak będę miał 10 tysięcy widzów, to wtedy zrobię tutaj domek.
<laughs> Dobra.
<laughs> Za 3,5K.
Jawenowa będzie miała też również tutaj gdzieś domek, jeszcze nie wiemy gdzie. Ty też nie wiesz jeszcze, nie?
No dokładnie.
No jeszcze nie.
No dobra. To by mniej więcej już koniec odcinka. Jak tak chciałem wam tylko zaprezentować bardzo fajną osobę, Jawenowa.
Aha.
Nie, na razie nie dam linku do jej kanału, bo na razie nie prowadzi żadnej serii. Jeżeli będzie prowadziła, to również będzie u mnie w polecanych, bo naprawdę fajna, fajna babka z niej, koleżanka. Nie wiem, jak to kto woli. Prawda? <laughs> Kto tam już leje?
Lizus.
Kto tam leje?
Lizus, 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 Lizus.
Remek leje.
No.
Lizus, Lizus.
To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.